Love, you've left me miserable, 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 miserable. Love, you've left me miserable, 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 miserable. Maybe we're just sleepwalking. Maybe we're just sleepwalking. Maybe we're just sleepwalking.
Cześć, z tej strony Mateusz, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy dwunastego sierpnia. No i właśnie jestem w trakcie siewu rzepaku. Rzepak zacząłem siać wczoraj, czyli jedenastego sierpnia. Aktualnie sieję rzepak bezorkowo, po kultimerze. Tutaj chwilę, godzinę temu było uprawione kultimerem, także wilgoci jest sporo, warunki są bardzo fajne, to zaraz wam pokażę. Poza tym kończy mi się akurat materiał siewny, zaraz będę dosypywał. Pokażę wam też, jak fajnie właśnie ten siewnik wysiewa praktycznie do końca. Mam zero przecinek trzy kilograma w zbiorniku i no jeszcze sieję, także da się siać. W starym siewniku nie dało rady zasiać aż tyle hektarów na jednej paczce, bo e, zawsze coś tam zostało dużo więcej, trzeba było nagarniać. Jak możecie zauważyć, trochę są tutaj dziury na tym polu, e, trzęsie w kabinie. Z tego względu, że to pole jest uprawiane w tym roku w poprzek, bo tak pasowało, było połączone z innym polem. E, no i przez to właśnie jest uprawione w poprzek, żeby no jakoś to w miarę e, wyglądało, żeby po prostu po długości zrobić bardziej pole. E, I tak lepiej pasuje. Pewnie niektórzy powiedzą, że dosyć wcześnie jak na siew rzepaku. E, zgodzę się z tym, to jest wczesny termin siewu, ale dwa lata temu zasiałem w striptillu dziesiątego września, dziesiątego sierpnia rzepak i to była najlepsza decyzja, jaką mogłem dokonać, szczerze mówiąc. Lepiej jest ten rzepak hamować, niż go później jesienią pędzić, nie wiadomo jakimi specyfikami super. Jest opóźniony w rozwoju, no to nie ma opcji, że nam po prostu będzie, że nam się rozwinie przed zimą tak, tak jak powinien. Chociaż ostatnimi laty zim specjalnie nie ma i teoretycznie lepiej byłoby opóźniać te siewy, to praktyka pokazuje to, że jednak rzepak siany wcześniej, we wcześniejszym terminie, no plonuje w jakimś stopniu lepiej. No i jak możecie zauważyć, tutaj w zbiorniku zostało naprawdę mało. Według tutaj komputera zostało dwadzieścia, dwieście trzydzieści gram. Także tylko tyle, co na aparacie wysiewającym jest. Jeszcze by szło siać, bo jeszcze się aparat nie odkrył. No ale tutaj po prostu już nie ma sensu, dosypię sobie rzepak. Dzisiaj siałem odmianę Rapula, Temptation. Tu mam jeszcze Dominatora. Tam są z zeszłego roku jeszcze rapulowskie odmiany.
Coś tam mam jeszcze e, z Limagraina, niestety. <laughs> Dlaczego mówię niestety? E, no ta odmiana jest bardzo droga w zakupie. E, plonowała gorzej od Temptation, no ale że miałem z zeszłego roku paczkę, no to ja po prostu e, no wysieję. Za tą cenę, co ono kosztowało, no to trzeba ją wysiać. E, może w przyszłym roku zaplanuję lepiej, chociaż tak jak mówię, e, no sieję tego Rapoola już od dwa tysiące szesnastego roku praktycznie na większości areału. Z początku Atora, w tym roku z Atory zszedłem na rzecz Temptation, bo Temptation to jest nowsza Atora. No i po prostu, no sprawdzają mi się te odmiany. Temptation w tym roku dało najlepszy wynik plonowania. Absolut był tam gdzieś około sto kilogramów mniej z hektara. No ale co z tego, że był niewiele mniej, jak kosztuje trzysta złotych więcej za paczkę, więc tutaj koszt przy tylu hektarach rzepaku no jest dużo wyższy. Mam jeszcze do zasiania odmianę Duke, też podobno jest całkiem niezłą odmianą, ale to będę siał po orce. No i dobra, sobie przeważymy teraz. Dywanik fajny, co? Powiem wam, że ten dywanik to jest super sprawa. Czyli zapytam teraz Mateusza, dlaczego robisz próbę kalibracji z komputera, a nie trzymiesz przycisku na zewnątrz? No bo właśnie e, kalibrację w rzepaku robię na jedną dziesiątą hektara, czyli dziesięć arów. Jak możecie zauważyć, ten pasek szybko się nie przemieszcza, bo on dokładnie wykręca, żeby wiadomo, zboża przy jednej czterdziestej hektara wystarczy. Rzepak ważne, warto, żeby był przy jednej dziesiątej hektara wyważany, bo jest to dużo dokładniejsze, bo jest mała dawka. W tym przypadku akurat czterdzieści pięć roślin na metrze, tam na słabszej ziemi jak przejadę, to będzie czterdzieści roślin na metrze. Mam wrzuconą mapę aplikacji tutaj. Możecie sobie zauważyć, nie wiem, dobrze widać, pewnie dobrze tego nie widać. Ale z tej strony jest właśnie czterdzieści roślin na metrze, tu jest czterdzieści pięć roślin na metrze. Także precyzja. No i ogólnie właśnie nie trzymię przycisku z tego względu, że trzeba go trzymać, bo ze względów bezpieczeństwa Amazone wpadło na cudowny pomysł, e, cudowny w cudzysłowie. E, przy zbożach sobie trzymię ten przycisk na zewnątrz, bo to moment trwa.
zero trzysta. A jeszcze ktoś jakby zapytał, słuchaj, masz oryginalną wagę, dlaczego nie używasz oryginalnej wagi? No z tego względu, że oryginalna waga jest do dziesięciu gram dokładności. Eee, sama dokładność jest bardzo zbliżona, tylko ta waga ma do miejsc tysięcznych po przecinku, czyli trzy miejsca po przecinku dokładności, a tamta ma dwa miejsca po przecinku dokładności. Przy zbożach nie ma to znaczenia, ale przy rzepaku jednak te trzy miejsca po przecinku fajnie jakby były, szczególnie, że wyświetlacz ma możliwość wbicia trzech miejsc po przecinku. No zawsze jest to większa precyzja, bo przypuśćmy na tamtej wadze, żeby było zero przecinek trzydzieści dwa kilograma, to jest zero przecinek trzysta siedemnaście. Także pewnie to nie ma większego znaczenia, ale no jeśli jest taka możliwość, to czemu nie? No akurat zero przecinek trzysta dwadzieścia komputer myślał, że wyleciało, czyli praktycznie wyszło idealnie. Jest inna partia nasion, więc też jest, bo to z zeszłego roku, więc jest po prostu inna masa tysiąca ziaren, inna siła kiełkowania. No i jak jest inna masa tysiąca ziaren, to już przedtem siałem dwa przecinek sześćdziesiąt siedem kilograma na hektar, teraz sieję trzy przecinek dwadzieścia kilograma na hektar i wychodzi czterdzieści pięć roślin na metrze. A z tamtej strony będę siał dwa przecinek siedemdziesiąt i coś kilograma na hektar, to wyjdzie czterdzieści roślin na metrze. zero przecinek sześćdziesiąt trzy procent odchyłka od normy, czyli no jest dobrze. Jeszcze sobie mogę wbić, ile napełniłem, dziesięć trzydzieści pięć kilograma i później komputer będzie mi pokazywał, ile jest łącznie, czyli dziesięć pięćdziesiąt osiem kilograma jest w zbiorniku. A było zero dwadzieścia trzy, dwieście trzydzieści gram zostało. To wiaderko jest genialne. Tak, tak. Kładziemy tutaj i nie ma. Nie musimy w kabinie tego wozić, nie musimy wdychać pyłu z zaprawy. Co do zaprawy, to w tym roku mam rzepak częściowo na Lumipozie, częściowo na Buteo, bo już zabrakło paczek na Lumipozie i wziąłem na tym Buteo. Będę miał przynajmniej porównanie, ale tak jak mówię, niemieckie badania mówią jasno. Lumipoza działa pięknie na śmietkę, gorzej na pchełki rzepakowe, a znowu Buteo działa lepiej na pchełki. Według niemieckich badań siedemdziesiąt pięć procent porażonych roślin przez śmietkę na Buteo i dwadzieścia pięć procent na Lumipozie. No różnica jest kolosalna. No i dobra, lecimy dalej. Tutaj kamerka z innej perspektywy trochę, z tylnej szyby, bo tam pisaliście w komentarzach, że ta perspektywa wam się bardzo podoba. No to skoro takie lubicie, to czemu nie? Tu jest trochę, no, większy wypas jak w John Deere. W John Deere to jest dużo gałek, a tu jest bardziej dużo przycisków. Wygodny ciągnik, fajny ciągnik, ja polecam jak najbardziej. Po tych kilku latach użytkowania i po jeżdżeniu kilkoma markami stwierdziłem, że Claas naprawdę jest niedocenioną marką na rynku. Dobra, włączamy dmuchawę i lecę.
Autotrack. Na autotracku to można siać, powiem wam, że to jest tak odciąża człowieka. Sam nam rozłącza sekcję. Jeszcze nie jestem do końca pewien, czy te sekcje mi dobrze rozłącza, bo powiem wam, że w rzepaku znaleźć nasiona, nawet jeśli podniosłem do góry redlicę i zostawiłem, żeby po prostu rzucał nasiona na wierzchu, znaleźć te nasiona, w którym miejscu on rozłącza, to jest praktycznie, no trzeba mieć mocną lupę, szczególnie właśnie w takiej dużej ilości słomy. Bezorkowo, jak będę siał orkowo, to myślę, że jeszcze raz sprawdzę, skontroluję, czy dobrze te sekcje rozłącza, żeby później nie było, że wiecie, mm, gdzieś tam będą jakieś zbyt duże nakładki czy omijaki. Omijaków raczej nie będzie. No i tutaj główną właśnie, głównym zadaniem tej nawigacji jest to, że właśnie mi rozłącza sekcję. No i kieruje. Wiadomo, kierowanie pomaga w tym, że jestem w stanie się skupić bardziej na tyle maszyny. E, właśnie sobie fotel mogę jeszcze odwrócić, o, w ten sposób. Nie muszę się skupiać na kierowaniu i to naprawdę jest bardzo pomocne na takiej glebie, która jest tutaj, e, gdzie trzeba ciągle patrzeć, czy wszystko dobrze idzie. E, tam muszę z tamtej strony wypłycać bronę aktywną, tu muszę ją pogłębiać, e, bo tu jest działka po grochu, tam jest działka po jęczmieniu ozimym. Po jęczmieniu ozimym jest więcej słomy, jest bardziej pulchno i po prostu ta brona aktywna bardziej siada, ciągnik ma ciężej. No jak widzicie, trzęsie naprawdę mocno w kabinie. Ale to z tego względu, że po prostu... O, teraz B pięć wrzucę siedem kilometrów na godzinę, siedem i pół, siedem i pół kilometra na godzinę nie przekraczam. E, dziewiątkę też da radę, zaraz zobaczycie. Nierówności są z tego względu, że właśnie Cultimer jak ma dużo słomy, e, to powoduje właśnie to, że no te, ta słoma się pcha tak jakby trochę. Ona się nie pcha, ale no wiecie, jest wolniejszy przepływ tej masy przed maszyną. Talerze tego za bardzo nie rozrównają, bo nie są w stanie. No i po prostu e, są lekkie nierówności, ale to nie jest jakiś duży problem, brona aktywna to skompensuje. Ale wiecie co? Po orce to jest po orce. Gdyby nie to, że ta działka jest uprawiana od dwa tysiące siedemnastego roku bezorkowo, e, to ja bym nawet nie myślał, żeby tę działkę siać bezorkowo. E, no i tam jest po grochu, to też po grochu fajnie to wygląda, po jęczmieniu ozimym wygląda to średnio, znaczy średnio, inaczej. Po tym siewniku wygląda to dobrze, z tego względu, że jest rolka dociskowa, docisk mam zrobiony praktycznie, no maksymalny docisk jest zrobiony, bo tu jest ciężka ziemia, to nie oszczędzałem docisku redlic. Bo jest rolka dociskowa, także nawet jak wjadę tam na lżejszą ziemię z tamtej strony później, to nie utopi tych nasion, bo po prostu rolka trzymie głębokość, mimo tego, że jest rolka pięćdziesiąt, a nie sześćdziesiąt pięć. I to też celowo właśnie wybrałem pięćdziesiątkę rolkę, a nie sześćdziesiąt pięć, bo uważam, że jeśli przyjdą intensywne opady po siewie, to mamy mniejszą powierzchnię gleby zasklepioną i lepiej ta woda wsiąka, jeśli byłaby szersza rolka i wtedy ta, gleb, ta woda z intensywnych opadów by trochę gorzej wsiąkała, tak mi się przynajmniej wydaje. Poza tym jest wał gumowy, klinowy, idealnie pierścień idzie przed redlicą, przed rolką, więc on też wstępnie zagęści, więc ta rolka nie ma szans, że ona wpadnie.
Nam głębiej, nawet na lżejszej ziemi. No fajnie ten siewnik sieje. Mam też w siewniku zęby zamontowane pod kątem, czyli że one nie są w pozycji wleczonej, że tę glebę tak jakby głaskają, tylko one ją podnoszą bardziej, e, są pod kątem ustawione w kierunku do, do gleby. No i bardziej to agresywnie pracuje. Jeszcze zobaczymy, jak po orce to będzie wyglądało, ale no bezorkowo robią niesamowitą robotę. Ta suma jest intensywnie zmieszana właśnie z tymi, e, z tą glebą. Dobrze dociśnięta przez wał jest, później też rolka dociskowa, no fajnie to wygląda. E, dociśnięte jest to nasionko, sieje na około dwa centymetry głębokości, dwa, dwa i pół, zależy gdzie trafi. Ciężko jest to nasiono poszukać w tej słomie. Myślę, że powinno wystarczyć, bo, bo powiem wam, że e, no jest dużo wilgoci. Praktycznie to, co rolka dociśnie, to jest wilgoć. Myślałem, że po kultimerze będzie dużo gorzej jak po pługu, ale widzę, że kultimer naprawdę też tej wilgoci dużo wyrzuca, tylko zasada jest taka, żeby nie przesuszać przed kultimerem yy, za bardzo gleby. Po grochu nie było nic robione, czyli prosto wyrżysko jest yy, uprawiane. Yy, po pszenicy było zrobione płytko katrosem na pięć centymetrów. Po jęczmieniu ozimym było zrobione yy, głębiej katrosem, na około te powiedzmy osiem centymetrów. Tylko że po jęczmieniu ozimym było robione już miesiąc temu, więc yy, były dwa razy opady po pięć litrów, więc tutaj też yy, no jest tej wilgoci dosyć yy, sporo. Nie ma problemu z wilgocią. Myślę, że wschody powinny być ładne. Zobaczymy. Wiadomo, pierwszy rok siewu rzepaku nowym siewnikiem, więc tutaj też się dużo uczę. Wszystkiego idealnie nie zrobię, na pewno w pierwszym roku jakieś błędy popełnię, chociaż mam nadzieję, że nie popełnię, ale to zawsze coś tam się zrobi, tak jak nie powinno. To jakby ktoś pytał, czemu jest aż tyle monitorów, to jest nawigacja, to jest wiadomo wyświetlacz ciągnika, który jest bezużyteczny, bo tak naprawdę nie możemy do niego nic podłączyć, ani nawigacji, ani, e, ani izobasa, maszyny na izobasie. Ten nowy Cebis już jest lepszy, ale ten Cebis stary, no niestety, ale on nie jest szałowy. E, to jest właśnie mankament Claasa duży, że no wyświetlacz jest bardzo przestarzały, nie jest też dotykowy. Tu jest nawigacja John Deere'a plus siewnik na izobasie. E, sobie mogę przełączać dwie karty. Do góry jest Amatron cztery do kamery od siewnika. E, dlaczego Amatron cztery nie wyświetlacz do kamery? Z prostej przyczyny. Był kabel już w zestawie do Amatrona cztery i do kamery. Eee, także no nie ma sensu kupować wyświetlacza za dwa tysiące złotych, bo no nie ma to logiki po prostu. Wolę sobie Amatrona cztery wpiąć, szczególnie że Amatron cztery nie jest teraz używany. A tu jest iPad. iPad miał być docelowo do aplikacji Climate Field View, ale niestety aplikacja Field View nie czyta moich próbek gleby. Mm, nie jest to wina po mojej stronie, bo chodzi o to, że Climate Field View pokazuje nam w rzeczywistej, w rzeczywistym momencie mapowanie, czyli zmienną normę wysiewu rzepaku. Później możemy sobie to łatwo udokumentować. Kupiłem używkę po prostu iPada, miał być do tego, ale w sumie powiem wam, że dobrze, że go kupiłem, bo przydaje się.
E, do puszczenia muzyki ze Spotify'a, czy na przykład, nie wiem, odpalę sobie vloga e, Kuli, czy tam, nie wiem, Szoko, e, więc zawsze to jest jakieś urozmaicenie. Oczywiście wiadomo, e, to nie jest tak, że tylko patrzę w ten wyświetlacz i koniec, już nic mnie nie obchodzi. No raczej coś tam sobie gra w tle, po prostu ktoś sobie mówi w tle, ja sobie tam słucham, e, a po prostu nie muszę łączyć telefonu z radiem, żeby po prostu mieć telefon bardziej do właśnie telefonów, bo wiadomo, jak puszczę na telefonie sobie taki filmik, to e, czy podcast jakiś, na podcastów na Spotify też sobie słucham czasami. E, no to jak puszczę na telefonie taki podcast sobie, to niestety, ale później jak ktoś do mnie dzwoni, to się wszystko przerywa, e, muszę zatrzymywać, potem muszę uruchamiać ponownie, e, a tak sobie w tle cały czas leci i nie ma problemu. Także po to są tutaj cztery wyświetlacze, e, tego nie licząc, to są trzy wyświetlacze dodatkowe. E, mógłbym kamerę mieć teoretycznie na Greenstarze, ale powiem wam, że ciągłe przełączanie tych kart z siewnika na nawigację i jeszcze na kamerę byłoby trochę uciążliwe. Wolę mieć wszystko tak bardziej czytelne. Tu mam teraz podgląd z tyłu na, na tył siewnika. Przy cofaniu wiadomo, zbiornik jest wysoki. To w ogóle nie było możliwości, żeby nie brać tej kamery, znaczy była możliwość, ale wziąłem kamerę z tego względu właśnie, że no, no jest to jakieś bezpieczeństwo, szczególnie tutaj przy cofaniu. Jak cofię do garażu wieczorem, no to jednak ta kamera bardzo tutaj ułatwia sprawę. Zbiornik jest wysoko, także nie widać, co jest za siewnikiem przy podniesionej maszynie. Także siew, powiem wam, że idzie całkiem fajnie. Warunki są naprawdę no bardzo dobre jak na siew. Tutaj rano było uprawiane, teraz trochę przeschło, trochę się kurzy. No ale rano jeszcze miałem parę spraw papierkowych do załatwienia i po prostu później wyjechałem siać. Zacząłem siać dopiero w pół do dwunastej, bo zanim przygotowałem sobie siewnik, przeważyłem go jeszcze z rana. Teraz przeważenie tego siewnika to jest yy, czysta przyjemność, bo jest aparat wysiewający elektryczny, yy, lejowy zbiornik, nie trzeba nagarniać. Fajnie to się wyważa, fajnie się sieje. Przygotowanie siewnika, wydmuchanie ciągnika, przesmarowanie ciągnika, e, umycie sobie szyb, bo ja, jak widzicie, lubię pracować w czystości. Mam tutaj też dywanik, pracuję właśnie bez butów, w skarpetach, jest dużo wygodniej, e, przyjemnie jest dla nóg z tym dywanikiem. E, ktoś powie, że to już jest przesada, a dla mnie nie jest przesada, lubię, lubię czystość, lubię pracować w czystości. E, też plastiki są wszędzie, tak raczej staram się utrzymywać bez kurzu. Szyby staram się mieć umyte i od zewnątrz, i od wewnątrz. E, szyby to wiadomo też bezpieczeństwo, bo jeśli są brudne szyby, no to może się stać e, jakiś wypadek. Tam jeszcze właśnie drugi ciągnik uprawia, Marcin uprawia, e, Marcin, czyli mój dobry kolega, pozdrowienia dla Marcina. Później będziemy kolejną działkę już rokowo jechać, e, właśnie też prosto za pługiem, żeby tej wilgoci zatrzymać. Już tak robimy od e, momentu, kiedy pierwszy rok miałem klasę, czyli dwa tysiące piętnastego roku. E, robimy wszystko praktycznie zaraz za pługiem siew i rzepaku, czy pszenicy za kultimerem, kiedy za talerzówką.
To od razu właśnie za, za uprawą idzie siew, żeby tą wilgoć chwycić. Nawet jeśli są dobre warunki, czyli jest dużo wilgoci, to staram się to robić w tym samym dniu, żeby wiadomo, ta wilgoć nie uciekała, bo jak nam ta wilgoć ucieknie, to później no... Każda wilgoć jest ważna, okazuje się, bo później te okresowe susze też może lepiej te uprawy znoszą. Jeśli o tą, o tą wilgoć dbamy, jeśli, jeśli nie robimy nadmiernych uprawek. Jest takie powiedzenie, że upraw powinno być tak dużo, jak to konieczne i tak mało, jak to jest tylko możliwe. Po rzepaku pięć centymetrów to jest maks i po rzepaku w ogóle ściernisko uprawiam dopiero po siewie rzepaku. Jak już te samosiewy będą takie, no większość, jak już większość samosiewów powschodzi, nie ruszam tego zaraz za kombajnem, nie rozumiem w ogóle fenomenu tego, że niektórzy zaraz za kombajnem jadą z talerzówką po rzepaku, bo e, o ile po pszenicy to nie ma większego znaczenia, bo siejemy rzepak, to wiadomo, żeby to szybciej przygotować. O tyle przy rzepaku uprawa zaraz za kombajnem moim zdaniem jest bezsensowną sprawą, bo przesuszamy sobie niepotrzebnie pole e, i niektórzy widzę, że dosyć głęboko to robią. No to sobie wzbogacają bank nasion w glebie o dodatkowe samosiewy rzepaku, które są w stanie przetrwać nawet dziesięć lat w glebie. U nas na przykład nie ma w ogóle problemu z samosiewami rzepaku. Gdzieś tam może są, gdzieniegdzie, wiadomo, gdzieś tam się zawsze trafi. Jeśli odczekamy z uprawą przynajmniej dwa tygodnie, jak one już powschodzą te samosiewy, to mi się wydaje, że mamy mniej właśnie tych samosiewów rzepaku później w kolejnych uprawach. Bo trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że e, jeśli uprawimy ściernisko, to ta gleba jest ciemna, a ciemny kolor przyciąga słońce. A jeśli mamy ściernisko plus słomę plus matę słomy, mata słomy jest żółta, to ona odpycha promienie słoneczne i automatycznie nam mniej paruje. E, I zróbcie sobie takie doświadczenie, że zostawcie sobie na przykład po żniwach w ogóle nieuprawiane ściernisko. E, to możecie po tygodniu pójść na to ściernisko, odkopać słomę i tam będzie wilgoć pod słomą. A ściernisko, które będzie już uprawione, to już mamy na te pięć centymetrów czy sześć centymetrów przesuszoną warstwę. Jeszcze wam chciałem pokazać, jak to wygląda dokładnie ten rzepak zasiany. No powiem wam, że to było rano uprawione i mimo tego, że u nas nie padało dużo, to myślę, że dobrze zadbałem o wilgoć w glebie, bo naprawdę wilgoci jest tak dużo. Zobaczcie, tu jest rolka dociskowa i tu jest mnóstwo wilgoci. Tu nasionka pewnie teraz nie odszukam, bo żeby odszukać nasionko, trzeba się naprawdę starać. Sieję w rozstawie dwa na dwa, czyli dwa sieją, dwa nie sieją. Ten rozstaw mi się naprawdę dobrze sprawdził i w tym roku sieję tak praktycznie wszystko, bo chcę też zasiać częściowo w rozstawie co trzydzieści siedem i pół centymetra, czyli jeden rząd sieje i dwa nie sieją. Tak na próbę dla porównania, bo wychodzi na to, że rzepak jednak plonuje chyba lepiej w szerszych rozstawach, tak mi się przynajmniej wydaje. No i co do obsady, dlaczego sieję czterdzieści pięć na metrze, a nie na przykład trzydzieści pięć, bo mówiłem, że będę siał rzadziej. Wiecie co, sieję tutaj pierwszy raz tym siewnikiem, sieję bezorkowo. Jeśli to by było po orce, to chcę spróbować zasiać trzydzieści pięć na metrze roślin, ale bezorkowo trochę się boję. Wolę sobie ten pierwszy rok zasiać te więcej nasion na metrze i mieć pewność, że powschodzi, jak to w ogóle będzie wyglądało po wschodach, bo tutaj jest naprawdę dużo tej słomy. Ale zobaczcie, jak to jest uprawione. To jest niesamowicie uprawione. No tu akurat dużych brył nie ma, ale tam są większe bryły i wygląda podobnie.
Także ta brona aktywna K G no robi niesamowitą robotę. Nie wiem, czy film to odda, ale no jest tak zmiksowane. Jest tyle wilgoci w ogóle w rzędzie wysiewu i to, że właśnie jest siane bez zagarniacza, tak genialnie wygląda. I ten wał gumowy, no to jest super połączenie. Teraz się jeszcze przejdziemy do siewnika. W ogóle jak on cichutko chodzi, ten wentylator. Wczoraj był u mnie Paweł Pszonka. Nie wiem, czy niektórzy kojarzą z YouTube'a. Subskrybujcie, komentujcie mu filmy. W porze gość, mój dobry kolega e, ze studiów. Mimo że ja studiów nie skończyłem akurat z nim, to no gdzieś tam ta znajomość została. No i Paweł Pszonka właśnie mówi, kurde, jak ten wentylator cicho chodzi. Według na przykład Kuhna siewnika, który miałem na testach, to naprawdę jest różnica kolosalna. W kabinie go w ogóle nie słychać tego wentylatora. Jak na razie sprawuje się super. Nie żałuję wyboru. Co wam tu więcej mogę o nim powiedzieć? Myślę, że kiedyś nagram taką dokładną prezentację, co tam z wyposażenia jest i tak dalej. No i dobra, to by było chyba na tyle w tym filmie. Także dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!